Ona była tam zawsze i była tam ze mną od lat. Chcę ten beat usłyszeć w moich uszach, chcę usłyszeć, jak on gra, ale nie ma perkusji, więc padam, ta. Yo, my to Samir M M A i Julio. Przyszliśmy przeprosić, ej, z zagrywką durną. Javier, wyszło tak głupio, wpadliśmy wam na creep, no i zrobiło się krucho. Chcieliśmy was najebać tak szybko, ale poszło jak z tą dziwką. Szybki spust i wpierdol tekiem dostałem tak prysło. Ej, marzenie szybko prysło, chciałem mieć pięteków, a dostałem tylko zwykłą dziwką.
O, ale mam refren, ale mam refren.
Zaraz Julio wiedzie refren. To jest takie piękne. Czasem się popełnia błędy, takich, których nie chcesz. Czasem też twój ziomal zaspa się i umiera.
Okej, okej, okej.
Ta, zjadana jest tutaj rap scena.
Tam, gdzie my, tam tek. A O D, pięć razy w łeb. Tam, gdzie my jest tek. A O D, pięć razy w łeb.
Ta, pięć razy w łeb.
Pięć razy w łeb.
Że się rozjebałeś, ziomek. Czasem miłość, czasem zielone. Czasem bat płonie, wchodzę w koronę. Świadek koronny, to nie dla mnie rzecz. Ej, wiem jak jest, wiesz jak jest, refren wuja leć.
Tam, gdzie my, tam tek.
Ładnie panowie, ładnie gracie, ładnie gracie.
A O D, pięć razy w łeb. Tam, gdzie my, tam tek. A O D, pięć razy w łeb. Pięć razy w łeb, bo takie jest życie, kiedy chcesz wpaść, kurwa, zrobić coś dla swojego gangu, ale jak zwykle rozpierdala swojego przyjaciela, bo pomyliłeś go z przeciwnikiem.
Ta. I morał jest bardzo prosty.
Potem
Morał jest prosty. Ej, dzwonię se telefon, biorę tu do siostry.
Procy!
Ej, wiesz jak leży?
O.
Kurwa, kurestwo się szerzy. Kurwa, oni są zawsze gotowi, skurwysyny!
Obaj.
Czemu oni są zawsze gotowi na to?